Co masz na twarzy teraz?
E, podkład.
A czemu?
E, bo chciałem wyglądać śmiesznie. E, to jest mój drugi obóz.
Ja drugi, a Nikodem?
Trzeci.
Pierwszy.
Uczyliśmy się niemieckiego.
Tańczyliśmy, gimnastykę robiliśmy. Rzucaliśmy się śnieżkami.
Jazda na nartach, snowtubing.
Zjazdówki.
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 Najbardziej mi się podobały biegówki.
Zabawy z panem Maćkiem.
To, to, to że y, się nie spędza dziewięćdziesiąt dziewięć procent w pokojach.
Otworzyłam się bardziej do ludzi, bo zawsze byłam taka skryta.
Na, na przykład ja nie umiem mówić po niemiecku i teraz się nauczyłem wiele nowych słówek mówić.
W zasadzie to nauczyłam się, że nie trzeba się bać, żeby wyjść na scenę.
Daj więcej bitu, maestro, buja się całe sąsiedztwo, nie znamy granic i przez to.
Tak, poznaliśmy się tutaj na obozie.
Z Olą, z Zyśkiem, z Nikodemem.
Z Nadią i z Oliwią.
Mm, bardzo fajnie się właśnie tutaj współpracowało z innymi dziećmi.
Tak, tak na, na pewno ja jadę, ja w tym roku jadę na pewno na letni.
Chętnie.
Jestem już nawet zapisany.
Bym chętnie wrócił.
Chciałabym pojechać, bo była bardzo fajna atmosfera. W ogóle nie było czasu na nudy, ciągle były jakieś atrakcje.
Ja będę jeździł na wszystkie obozy.
A w nadchodzącym sierpniu jedziemy do Łagowa Lubuskiego. Przepiękne jeziora, malownicze krajobrazy, łódki, motorówki, spacery, wędrówki, niemiecki, angielski, zabawa i taniec. I coś jeszcze? Wakacje z M S K Akademii są naprawdę przebojowe. Uczestnicy z Polski, jak i z Niemiec bawią się wspólnie podczas zajęć sportowych, muzycznych, tanecznych, treningów wytrzymałościowych, wędrówek po malowniczej okolicy. Kadra swoją pozytywną energią zachęca do treningów tanecznych każdego. Zajęcia muzyczne, jak body percussion, voice band, śpiewanie są na porządku dziennym, nie tylko wtedy, jak pada pogoda. Więc nie zastanawiaj się długo, ponieważ do sierpnia został tylko miesiąc. Wszystkie informacje znajdziesz na stronie internetowej. Ruszamy szesnastego sierpnia na dziewięć odlotowych dni wakacji. Działaj szybko, dziel się radością i podaruj swojemu dziecku najpiękniejsze wakacje z M S K Akademii. Zapraszamy!